Zgadnijcie, co to za potężna kolumna tam tak głośno łupie w pokoju. Idziemy tam. No naprawdę potężnie to łupie. A to Soundmaster tak pięknie łupie. Ja myślałem, że on najlepiej gra z telefonu. No bo kiedyś w sumie to ja go tylko dwa razy używałem. Na początku pierwsze wrażenia przez kilka dni. Potem miałem tą wyprowadzkę i on cały czas leżał w gablocie. Teraz dopiero ja go poznaję. Ja myślałem, że on z C D, z radia gra słabo, ale on gra pięknie, mocno, pełnia dźwięku tutaj jest. W telefonie tam trochę okrawam średnie, ale tak soprany też by wypadało trochę okroić, bo jednak on za bardzo nimi tnie z telefonu. No ni-, niby lubię dużo sopranów, ale bez przesady. Na nagraniu to już słychać na poprzednim filmie, jak on za bardzo ostro tnie. A, a z takiego radia czy z płyty jest bardzo fajna równowaga. I bas też całkiem zdrowo łupie. Ja myślałem, że on ma niedobór tego basu, ale on naprawdę mocno łomocze tym basiorem. Hmm. Naprawdę mocno łomocze, bardzo mocno łomocze. Nie wiem, czy nie byłby basowo porównywalny z N B dwieście. No, co prawda N B dwieście gra może no mocniej, ale bardziej pudłowato. Tutaj zdaje się jest jakby lepsza głębia tego basu. No i też właśnie te soprany są lepsze. I no podoba mi się ten sprzęcik. Kurczę, jeszcze ta jego funkcjonalność. Hmm. Niech no znajdę coś, co jeszcze fajnie łomocze, jeszcze wam pokażę. No jednak Philipsa to on rozjeżdża, no o ile z telefonu, gdzie, no z telefonu jest ciszej, to można było porównywać z Philipsem, ale na C D głośność, bas, to już, już po prostu Philips się rozkracza. Philips jest fajny, taki klasyczny, ale, ale to nie jest porównanie do Soundmastera. Soundmastera to znaczy Soundmaster to jest y, jedna z mocniejszych bestii, gdzieś tam niewiele niżej pod y, Sharpem G X M dziesięć i obydwoma J V C, Ale to jest mocna, stabilna bestia. Nie tak jak te wszystkie klasyki łącznie z Philipsem, gdzie dając głośniej trzeba zmniejszać bas, bo, mm, bo potrafi zniekształcać, w przestery wpadać. A tutaj im dajemy głośniej, tym jest bardziej spektakularnie. Zobaczcie, ja jeszcze przyczaduję tutaj. Jak odejdę tak na środek pokoju, to to się tak niesie po tych ścianach, że masakra. Sami posłuchajcie.
Electro sound of blah blah blah. Check sound.
No, ja gdzieś tam nawet, yy, no może nie zestawiałem, ale wspominałem o Edzie pięćdziesiąt. No nie, Ed pięćdziesiąt to będzie grał ze cztery razy słabiej od tego, chociaż ładnie. No ale jeszcze chcę zrobić taki film, yy, jak Ed pięćdziesiąt będzie sobie radził z AUXa, bo jeszcze nigdy go nie słuchałem na AUXie. Michał tam chwali, że jest bardzo dobrze. No jeszcze się przekonamy, a na razie kończę ten filmik, bo no Soundmaster, on tutaj będzie leżał, on ma wszystko, on ma wszystko, co lubię. No po prostu wszystko ma oprócz magnetofonu. Wszystko, co trzeba. Jest F M, jest D A B plus, jest U S B, jest M P trzy C D i jest stabilność, jest głośność, jest potężny bas, jest mobilność, jest pasek, są baterie, znaczy akumulatory można w niego zapakować. Kurczę no. Sprzęt, yy, chociażby zobaczcie, za E D A pięćdziesiąt dałem cztery stówki, jestem zły, bo mam zamulone magnetofony, no radio A U X i, i C D, zwykłe audio, a dałem cztery stówy. A ten jest ze cztery razy mocniejszy, bardziej funkcjonalny, no tyle, że nie ma tej, tej, te, tego magnetofonu, a dałem za niego tylko dwie stówki, co jest w ogóle szok, to jest też jedna z najlepszych okazji moich życiowych, mm, sprzętowych, jakie udało mi się wyrwać. Aż się dziwię, że tak dobry sprzęt udało mi się za takie grosze wyrwać, bo no niejednokrotnie za, jakiego, za jakieś barachło, za jakiś, nie wiem, Sharpa T, T dwa pięć dwa, no nie jest aż takim barachłem, bo to też jest klasyczek, czy jakiegoś tam Sharpa T dwa trzy jeden, no które to, to już dosłownie mm, dziesięć razy słabsze są od tego.
I mniej funkcjonalne. Dawałem po około dwóch stówek. Hmm. Także no, dwie stówki za taki sprzęt to jest naprawdę super okazja, ale dobra, już powtarzam się. Jeszcze niech ten utworek do końca poleci i, i zmykam.
Stop.
O, długo nie poleciał.